Wyobraź sobie, że jesteś tak arogancki, że nawet nie zatrzymujesz się na kawę u swojej matki. Przychodzisz tylko po pieniądze, traktujesz ją jak bankomat i myślisz, że tak będzie zawsze. A teraz wyobraź sobie jego minę, kiedy dzwonił do mnie wczoraj o dwudziestej trzeciej czterdzieści siedem, krzycząc przez telefon: gdzie są pieniądze? Dzisiaj opowiem wam prawdziwą historię z Belgii o tym, jak mój trzydziestopięcioletni syn w ciągu jednego dnia stracił dostęp do dwa i trzy miliona euro, które były na jego koncie już od trzech lat. I najlepsze w tym wszystkim? On nawet nie wie dlaczego. Jeszcze nie wie. Nazywam się Marii i mam sześćdziesiąt jeden lat. Mieszkam w małym miasteczku pod Brukselą i przez trzydzieści pięć lat myślałam, że jestem dobrą matką. Dziś opowiem wam historię o tym, jak moja miłość macierzyńska zamieniła się w najdroższą lekcję, jaką mój syn dostał w życiu. Mój syn Paweł od dziecka był specjalny. Nie w dobrym tego słowa znaczeniu. Już jako nastolatek potrafił manipulować, żeby dostać to, czego chciał. Ale myślałam, że to się zmieni, kiedy dorośnie. Jak bardzo się myliłam. Po skończeniu studiów w Brukseli Paweł założył małą firmę konsultingową. Na początku szło mu ciężko, więc jak każda matka pomagałam mu finansowo. sto euro tutaj, pięćset tam. Normalne rzeczy, które robią rodzice dla swoich dzieci. Ale z czasem te małe pożyczki zaczęły rosnąć. Tysiąc euro na ważny kontrakt, pięć tysięcy na inwestycję, która zwróci się podwójnie i za każdym razem ta sama scena. Wpadał do mnie na dziesięć minut, brał pieniądze i znikał. Mamo, nie mam czasu na kawę, muszę lecieć na spotkanie, mówił zawsze, całując mnie pobieżnie w policzek. Przez dziesięć lat ani razu nie został na dłużej. Ani razu nie zapytał, jak się czuje, czy potrzebuje pomocy. Przyszedł, wziął i poszedł, jak do bankomatu. A ja? Ja się tłumaczyłam sobie, że syn ma dużo pracy, że buduje swoją przyszłość, że kiedyś to się zmieni. Trzy lata temu dostałam sporą sumę z tytułu odszkodowania po śmierci mojego męża. Wypadek przy pracy, długi proces sądowy, ale w końcu otrzymałam dwa przecinek osiem miliona euro. To były wszystkie moje oszczędności życiowe plus to odszkodowanie. Paweł oczywiście dowiedział się o tym natychmiast i tym razem przyszedł z wielkim planem. Mamo, mam niesamowitą okazję, mówił chodząc po moim salonie. Duży kontrakt z Unią Europejską, ale potrzebuję kapitału początkowego. Pożycz mi dwa przecinek trzy miliona, a za rok zwrócę ci trzy i pół miliona. To pewny interes.
Pokazywał mi jakieś dokumenty, używał skomplikowanych terminów finansowych. Obiecywał, że to tylko na rok, że zarobi na tym całą rodzinę. A co jeśli nie wyjdzie? Zapytałam. Mamo, ja jestem twój syn. Myślisz, że cię oszukam? Poza tym pieniądze będą na moim koncie, więc będziesz miała pełną kontrolę, odpowiedział, obejmując mnie. Ja jak głupia uwierzyłam. Przelałam mu dwa przecinek trzy miliona euro na jego osobiste konto, żeby było bezpieczniej dla podatków. Rok minął, potem drugi, potem trzeci. Za każdym razem, kiedy pytałam o zwrot, słyszałam te same kłamstwa. Jeszcze kilka miesięcy, pieniądze są zainwestowane, nie mogę ich teraz wycofać. A tymczasem jego styl życia się poprawił. Nowe B M W, luksusowy apartament w centrum Brukseli, drogie wakacje. Wszystko za moje pieniądze.
Miesiąc temu zaczęłam mieć problemy zdrowotne. Potrzebowałam operacji, której nie pokrywała mi ubezpieczalnia. Koszt piętnaście tysięcy euro. Pomyślałam, że to idealny moment, żeby poprosić syna o pomoc. W końcu miał moje dwa przecinek trzy miliona na koncie. Zadzwoniłam do niego z informacją o operacji. Jego pierwsza reakcja? A ile to kosztuje? Kiedy powiedziałam piętnaście tysięcy euro, zapadła cisza. Mamo, teraz nie jest dobry moment. Mam problemy z płynnością. Może za kilka miesięcy. Jego własna matka potrzebowała operacji, a on mówił o problemach z płynnością, mając moje miliony na koncie. Ale najgorsze było to, co stało się tydzień później. Przyszedł do mnie, ale nie żeby zapytać o moje zdrowie. Przyszedł po kolejne pieniądze. Mamo, potrzebuję pięćdziesięciu tysięcy euro na pilną inwestycję. To tylko na miesiąc, powiedział, nawet nie zdejmując kurtki. Pawle, ale ja potrzebuję pieniędzy na operację. Mamo, nie dramatyzuj. Ta operacja może poczekać, a ta inwestycja nie może. Zaufaj mi, jestem twoim synem. I wtedy coś we mnie pękło. Patrzyłam na tego trzydziestopięcioletniego mężczyznę, mojego syna, który traktował mnie jak bankomat, który nie potrafił nawet usiąść ze mną na kawę, ale potrafił przyjść po kolejne pieniądze, kiedy ja potrzebowałam pomocy. Nie, powiedziałam po raz pierwszy w życiu. Słucham? Zapytał, jakby nie usłyszał. Powiedziałam nie, Pawle. Nie dam ci więcej pieniędzy.
Wybuchnął. Krzyczał, że jestem nierozumna, że niszczę jego biznes, że nie doceniam jego ciężkiej pracy. Potem wyszedł, trzaskając drzwiami. Nawet nie zapytał, jak się czuję.
Tej nocy nie spałam. Myślałam o wszystkich tych latach, kiedy dawałam mu pieniądze, a on dawał mi tylko pogardę. O tym, że mam sześćdziesiąt jeden lat, problemy zdrowotne, a mój jedyny syn traktuje mnie jak źródło darmowych pieniędzy. Rano zadzwoniłam do prawnika. Pan Dubois, doświadczony adwokat z Brukseli, wysłuchał mojej historii. Pani Marie, powiedział po długiej chwili, czy wie pani, że zgodnie z belgijskim prawem można odwołać darowiznę w przypadku niewdzięczności obdarowanego? Słucham? Zapytałam, nie rozumiejąc. Artykuł dziewięćset pięćdziesiąty piąty belgijskiego kodeksu cywilnego mówi jasno, jeśli obdarowany wykazuje się skrajną niewdzięcznością wobec darczyńcy, darowizna może zostać unieważniona. A pani syn, wybacz mi szczerość, wykazuje się skrajną niewdzięcznością. Wyjaśnił mi, że mam bardzo silną sprawę. Paweł przez lata wykorzystywał moją miłość macierzyńską, nie wywiązał się z obietnic zwrotu pieniędzy, a na koniec odmówił mi pomocy w sytuacji zagrożenia zdrowia. Mogę odzyskać pieniądze? Zapytałam, nie wierząc w to, co słyszę. Nie tylko można, ale trzeba. Takie zachowanie nie może zostać bez konsekwencji.
Pan Dubois działał błyskawicznie. W ciągu dwudziestu czterech godzin przygotował wszystkie dokumenty. Pozew o unieważnienie darowizny z powodu niewdzięczności, wniosek o natychmiastowe zabezpieczenie środków na koncie Pawła, ekspertyza psychologiczna potwierdzająca, że byłam manipulowana. Czy jest pani gotowa na to, że syn będzie wściekły? Zapytał mnie prawnik przed złożeniem pozwu. Panie mecenasie, odpowiedziałam spokojnie, przez dziesięć lat byłam gotowa na wszystko dla mojego syna. Teraz jestem gotowa na wszystko dla siebie. Dokumenty zostały złożone o czternastej. O szesnastej trzydzieści sąd wydał natychmiastowy nakaz zabezpieczenia środków. O siedemnastej czterdzieści pięć bank zablokował Pawłowi dostęp do konta z moimi pieniędzmi. Wszystko zgodnie z prawem, wszystko czyste, wszystko sprawiedliwe.
Siedziałam w domu, pijąc herbatę i czekając. Wiedziałam, że zadzwoni. Pytanie tylko kiedy. Telefon zadzwonił o dwudziestej trzeciej czterdzieści siedem. Numer Pawła.
Mamo, co ty robiłaś? Krzyczał od razu, nawet nie czekając na moje halo. Dobry wieczór, Pawle, odpowiedziałam spokojnie. Nie ma dobrego wieczoru. Moje konto jest zablokowane. Bank mówi, że sąd nakazał zabezpieczenie środków. Co ty zrobiłaś? To, co powinnam była zrobić lata temu, odpowiedziałam. Zablokowałam ci dostęp do moich pieniędzy. Ale to są moje pieniądze. Dałaś mi je. Pawle, to były pieniądze pożyczone. Miałeś je zwrócić. Nie zrobiłeś tego przez trzy lata. Ale ja miałem plan, miałem zwrócić. Kiedy? Kiedy odmówiłeś mi pomocy przy operacji? Kiedy przyszedłeś po kolejne pięćdziesiąt tysięcy, nie pytając nawet o moje zdrowie? Zapanowała cisza. Potem usłyszałam, jak płacze. Mamo, ja nie myślałem. Ja tylko... Pawle, ty nigdy nie myślisz. Myślisz tylko o pieniądzach. A ja myślę o sobie.
Następnego dnia zaczęła się lawina. Najpierw es em esy. Mamo, pomyśl o tym, co robisz, niszczysz mi życie. Jestem twoim synem. Potem telefony. Błagał, płakał, obiecywał, że się zmieni, że zacznie mnie odwiedzać, że będziemy razem pić kawę, że będzie lepszym synem. Dlaczego nie przyszło ci to do głowy wcześniej? Zapytałam go podczas jednej z tych rozmów. Bo, bo myślałem, że mam czas, że zawsze będziesz mi pomagać. No właśnie.
Dziś, dwa miesiące później, mam z powrotem swoje pieniądze. Zrobiłam operację i czuję się dobrze. Paweł próbował jeszcze kilka razy nawiązać kontakt, ale teraz jego ton jest zupełnie inny. Przeprasza, pyta o zdrowie, proponuje spotkania. Ale czy to szczere? Czy to nie kolejna manipulacja? Czas pokaże. Co wiem na pewno, to, że nauczyłam się czegoś bardzo ważnego. Miłość matki nie może być jednostronna. Szacunek trzeba sobie zasłużyć, nawet od własnych dzieci.
Jeśli jesteś rodzicem, który daje swoim dzieciom pieniądze, ale nie otrzymuje w zamian nawet odrobiny szacunku, ta historia jest dla ciebie. Nie pozwól, żeby cię traktowano jak bankomat. Subskrybuj kanał, żeby usłyszeć więcej historii o tym, jak rodzice odzyskują szacunek swoich dzieci. Zostaw komentarz i powiedz mi, czy twoje dzieci zatrzymałyby się na kawę, czy też przychodzą tylko po pieniądze. Pamiętaj, miłość matki ma swoje granice, a szacunek trzeba sobie zasłużyć, nawet od własnych dzieci.